Witajcie, moi drodzy, serdecznie. Mam dla was malutki tutorial, w którym pomyślałem sobie, że podzielę się z wami, w jaki sposób udało mi się jakby wykrzesać z moich e, słuchawek, które niedawno nabyłem, e, maksimum. Ktoś powie, co ja tutaj opowiadam, e, Logitecha słuchawki G Pro X, tak, jedne z najlepszych słuchawek, jakie tak naprawdę są obecnie na rynku dostępne, a ja tutaj mówię jakieś herezje, że trzeba coś z nimi zrobić, bo jednak one kiepsko działają. No i niestety, moim zdaniem one po prostu prosto z pudełka są kiepskie, pod tym względem, że są bardzo ciche. I oczywiście przeszukałem wszystkie opcje, Logitech G Hub, wszystkie funkcje, w Windowsie przetrzepałem wszystkie, jakie są możliwe opcje po prostu. Przeczytałem mnóstwo poradników, YouTube'ów, czego tylko się da, żeby znaleźć, jak zrobić te słuchawki głośniejsze. I nie ma takiej opcji poza tak naprawdę użyciem jakiegoś zewnętrznego software'u, który wam tu zaraz zaprezentuję. I oczywiście tych software'ów też wiele przeglądałem różnych, no i tak szczerze podzielę się z wami tylko tym jednym, który według mnie jest naprawdę malutki, nie zajmuje w ogóle pamięci ani niczego i jest jakby niewidoczny praktycznie, a robi niesamowitą robotę. Niesamowitą robotę. W moim przypadku oczywiście ja poprawiło to dźwięk w moich słuchawkach Logitecha, ale wszędzie, gdzie macie problem po prostu z dźwiękiem, z jego siłą natężenia, to jest dla was rozwiązanie. Oczywiście poza siłą natężenia też poprawia jakość tego dźwięku. Ten dźwięk naprawdę staje się bardziej wyraźny, przyjemny. Nawet na tak, takich tańszych słuchawkach efekt jest po prostu wbijający w fotel. Dobra, przejdźmy sobie do meritum. Programik nazywa się F X Sound. Znajdziecie go w Windows Store. Nie jest to żadna reklama tego programiku, ani nie jest to sponsorowany filmik, więc to jest naprawdę tylko od serca ode mnie prezent dla was. Jest to oczywiście darmowy programik, widzicie, w review ma cztery przecinek sześć punkta, jedna z pozytywnych review jest ode mnie na pewno. Ja już mam program zainstalowany, no i za chwilę pokażę wam krok po kroku, jak go skonfigurować. Jest to banalnie proste, ale bardzo ważne. Jeżeli zrobicie to źle, to będziecie mieli problem, po prostu będziecie się męczyć za każdym włączeniem komputera z dźwiękiem. Zanim sobie przejdziemy dalej, pamiętajcie, moi drodzy, żeby zostawić subka, łapkę w górę, żeby ten film miał dostęp dla, do wielu ludzi, do wielu użytkowników, żeby można było pomóc jak największej ilości ludzi, a oczywiście przy okazji wesprzeć kanał Bilinkowo. Zapraszamy Was też na Discord, na którym leci fajny giveaway i do wspólnego grania. No dobrze, moi drodzy, prosto po zainstalowaniu pojawia się Wam taka bardziej rozbudowana wersja, gdzie macie equalizer, macie on-off button. Ja tej opcji w ogóle nie używam bardziej rozbudowanej, zawsze używam opcji tej zminimalizowanej, tam macie taki przycisk, który wyświetla wam się na ekranie i on właśnie sprowadzi wam ten jakby programik do opcji tej takiej minimum. Oczywiście można pobawić się w zaawansowane opcje, ale nie w tym rzecz, nie o to chodzi w tym filmiku. Chcę wam po prostu pokazać, jak zastosować ten program, żebyście mogli jak najszybciej z niego korzystać i jak najprościej oczywiście. Program ma mnóstwo wbudowanych presetów. Ja używam presetu generalnego do słuchania muzyki i presetu gaming do grania w gry.
Ale tu oczywiście zalecam każdemu potestowanie sobie różnych opcji presetowych i zobaczenie, co wam najbardziej odpowiada. No dobra, jednym z podstawowych i najważniejszych ustawień, które trzeba moim zdaniem sobie wyłączyć, to jest w opcjach, tak jak widzicie na ekranie, wyłączenie skrótów klawiszowych. Jest to bardzo irytujące, jeżeli tego nie zrobicie, będą wam się plątały klawisze z YouTube'em i z innymi programami, więc wyłączcie to od razu na dzień dobry. I tyle. Jesteście gotowi z ustawieniem programiku. Teraz, co jest bardzo ważne, trzeba ustawić w systemie Windows nasz odtwarzacz dźwięku. Żeby to zrobić, oczywiście wchodzicie w panel sterowania, po czym dajecie opcję dźwięk i wyskakują wam zaawansowane opcje dźwięku. W tym paneliku tak naprawdę musicie zwrócić uwagę tylko na jedną rzecz. Wszystkie rzeczy, których nie używacie do odtwarzania dźwięku, musicie ustawić na wyłączone, a wasz nowy, nowo zainstalowany program F X Sound powinien być ustawiony jako domyślne urządzenie odtwarzania dźwięku. W tym momencie będziecie mieli dwie rzeczy zawsze aktywne: wasze słuchawki lub tam głośniki, w których odtwarzacie dźwięk, i ten F X Sound, który jest urządzeniem domyślnym. Dzięki temu, włączając jakikolwiek program, jakąkolwiek grę, gdzie macie ustawienie domyślne do odtwarzania dźwięku ustawione, będzie zawsze to leciało przez F X Sound i nie będziecie musieli się martwić o jakby aktywowanie tego manualnie. Po zrobieniu tych wszystkich zabiegów króciutkich, malutkich, jak widzicie, wszystko macie ustawione. Za każdym razem, kiedy będziecie włączać praktycznie komputer, będzie wam się F X Sound automatycznie włączał w trayu, nie będziecie go nawet widzieć. Nic nie musicie już zmieniać i po prostu korzystacie z programiku i naprawdę bawicie. Słyszycie dźwięk, jakiego do tej pory nie słyszeliście. Uwierzcie mi na słowo, wypróbujcie sobie, na pewno tego nie pożałujecie. Oczywiście jakość dźwięku to jest jedna strona, dodatkowo będziecie też mogli wzmocnić jakby ten dźwięk, będziecie mogli wzmocnić dźwięk kroków przeciwnika w takiej grze jak Counter-Strike. To jest bardzo, bardzo essential, naprawdę. Więc ja zalecam każdemu wypróbowanie. Dla mnie osobiście ten program uratował tak naprawdę i zachował mi te słuchawki, bo już miałem je tak naprawdę pakować do pudełka i oddać te Logitechy, bo były po prostu za ciche. Ani nie miałem satysfakcji ze słuchania muzyki, ani z grania, ani z niczego. No nie mogłem nic zrobić, żeby je ustawić. Dopiero F X Sound uratował mi ten zakup i pokazał, że potrafi z tych słuchawek wycisnąć po prostu magię. No dobra, to tyle, moi drodzy. Dajcie znać, jak wy, jakie wasze jest doświadczenie z F X Soundem w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobał filmik, jeżeli wam się do czegoś to przydało. Zostawcie subka, jeżeli jeszcze nie zostawiliście na naszym fajnym kanale. Mam nadzieję, że będziemy się rozwijać dalej i razem wspólnie grać. Trzymajcie się i do usłyszenia.